Czasami życie staje się bałaganem. Od małych wypadków i rozlanych płynów po duże katastrofy, które sprawiają, że kręcisz głową. A do tej pory sprzątanie zawsze było trudnym zadaniem. Ale już nie! Uporaj się z bałaganem szybko za pomocą jednego urządzenia. Przedstawiamy odkurzacz do sprzątania na mokro i sucho INVICTUS WD7 firmy Genius. Bezprzewodowy, kompaktowy, profesjonalny odkurzacz z napędem, który radzi sobie i eliminuje mokry i suchy bałagan w tym samym czasie. To najnowszy członek światowej sławy rodziny produktów Invictus. Ma 180 watów czystej mocy i super szczotkę, która obraca się z prędkością 2000 razy na minutę. Teraz możesz odkurzać, mopować, szorować, polerować i suszyć. Wszystko za pomocą jednego urządzenia czyszczącego. INVICTUS WD7 jest lekki i bezprzewodowy, więc możesz zabrać go wszędzie. A gdy